Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj przedstawię Ci 3 pomysły na naukę języka hiszpańskiego. Zapraszam! Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje, proces i dzisiaj opowiem Ci trochę na temat procesu. 3 ciekawe kwestie, 3 ciekawe pomysły na naukę języka hiszpańskiego, może jeszcze w sierpniu, po to, żebyś, no właśnie, jeszcze docisnął na koniec lata i nie obijał się. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek mojego podcastu spodobał Ci się i że już jesteś w trakcie nawiązywania kontaktu z kimś z Twojej grupy językowej lub z kimś ze znajomych, kto uczy się języka hiszpańskiego i po prostu trenujecie konwersację. 3 rzeczy, dzięki którym możesz uczyć się języka hiszpańskiego. Oczywiście bardzo często te rzeczy już pojawiały się gdzieś tam na podcaście, ale myślę, że jak czasami zbierze się taki odcinek w jedną całość, to będzie to przypomnienie, jak i pomysł na to, żeby właśnie uczyć się języka hiszpańskiego. Oczywiście nie wszystkie te rzeczy były, nie wszystkie te elementy się pojawiały, ale na pewno pojawiła się już taka aplikacja lub strona do nauki języka hiszpańskiego poprzez piosenki i to jest oczywiście LyricsTraining. Jeśli wpiszesz sobie po prostu Lyrics, to powinno Ci od razu z automatu wyskoczyć aplikacja, na której wybierasz sobie piosenkę. Jest tam taka baza piosenek, że naprawdę, uwierz mi, będzie ciężko, żeby Twoja ulubiona piosenka się w tej puli piosenek nie znalazła. Nie musisz się tam absolutnie rejestrować, możesz to otworzyć przez stronę, możesz to otworzyć przez aplikację, nie musisz za nic płacić, jest to bezpłatne. I co jest najważniejsze, jest to po prostu nauka języka hiszpańskiego przez piosenki, ale oczywiście wypełnianie luk. Nie wiem, czy miałaś okazję kiedyś uczyć się z piosenek w taki sposób, że bardzo często ja szykowałam gdzieś tam w zajęciach stacjonarnych takie zajęcia, że drukowało się piosenkę, usuwało się pewne wyrazy, no i uczeń słuchając tej piosenki miał gdzieś tam wypełnić te luki. No i właśnie masz coś takiego w tym momencie zautomatyzowanego, to znaczy oczywiście w zasięgu swojego smartfona lub w zasięgu po prostu swojego komputera. Możesz ustalić tam poziom, czy chcesz, żeby bardzo dużo było luk, czy mniej, czy więcej, to już zależy od ciebie. Też możesz wybrać sobie właśnie poziom, jaki chcesz, żeby był. No i po prostu uczymy się hiszpańskiego. Co dają piosenki? Piosenki dają bardzo, bardzo dużo, aczkolwiek ja w którymś podcaście już na ten temat opowiadałam, że nauka przez piosenki wcale nie jest łatwym elementem, ale myślę, że warto podjąć to wyzwanie, a na pewno warto podjąć wyzwanie nauczenia się kilku słów z danej piosenki i po prostu śpiewania tej piosenki i śpiewania właśnie takiego świadomego tych 5 słów, które się na przykład nauczyliśmy, bo znaleźliśmy sobie je wcześniej, przetłumaczyliśmy i wiemy dokładnie, co one oznaczają. LyricsTraining to pierwsza taka aplikacja, pierwszy pomysł na naukę języka hiszpańskiego.
Zarówno w lecie, jak i w ogóle, ogólnie, <laughs> po prostu. Kolejną opcją, no oczywiście Netflix, ale tutaj na temat seriali absolutnie nie będę się wypowiadać, bo to musiał być osobny odcinek i podział chyba na filmy, na seriale, na filmy dokumentalne, kulturowe i tak dalej. No Netflix jest kopalnią, kopalnią, kopalnią filmów, serialów po hiszpańsku, ale nie wiem, czy wiesz, ale jest coś takiego jak oczywiście dźwięk, który jest oryginalny, tak? I Hiszpanie mówią po hiszpańsku, bo oglądamy oczywiście seriale w języku hiszpańskim, ale oprócz tego, oczywiście nie wiem, czy to jest w każdym filmie, musisz to sprawdzić, nie przewertowałam całego Netflixa, ale w tych filmach i w tych serialach, które ja miałam okazję oglądać, to się pojawiało i nazywało się to jak Hiszpański Europa, audiodeskrypcja. Audiodeskrypcja, czyli właśnie trochę taki opis i to jest coś fantastycznego. Znaczy, to czasami przeszkadzać może, ale jest jakby opis wszystkiego, co oni robią podczas danej sceny. Czyli ten lektor mówi, że ktoś teraz idzie, podchodzi, oddycha, <laughs> nie wiem, bierze szklankę i tak dalej. Myślę, że całego serialu czy filmu może być ciężko, bo to rzeczywiście trochę jest przeszkadzające, ale może warto zrobić sobie właśnie taki sparring 5-minutowy właśnie z taką audiodeskrypcją, bo tutaj chodzi o opis, czyli właśnie czymś takim, co spowoduje, że no jeszcze więcej będzie tego hiszpańskiego i będziemy słyszeć to, co robią na bieżąco w danym serialu czy w danym filmie i to jest to coś, co moi uczniowie bardzo często muszą zrobić z serialem, czyli go opowiedzieć i to jest ta bardzo, bardzo ciężka kwestia, <laughs> no bo jak słuchamy filmu, a później musimy go opowiedzieć, to używamy zupełnie innych słów. I coś dla fanów gier, czyli mamy już piosenki, mamy seriale i coś dla fanów gier. Ja niestety nie jestem osobą, która grywa w gry, więc jakby dowiaduję się od moich uczniów o takich gierkach, no ale dzięki temu, że ich mam w swoim gronie, to uczymy się nawzajem i uczymy się różnych ciekawych rzeczy. No i właśnie nie wiem, czy wiesz, że jest taka ciekawa gra jak Home Escape. Home Escape, czyli właśnie ucieczka z domu, która jest po prostu taką grą, przynajmniej tak jak ja ją gdzieś tam zgłębiałam, to to jest po prostu jakby dekorowanie domu i naprawianie tego domu i próbowanie wyjść z różnych pokojów właśnie, żeby udekorować ten dom i poprawić różne elementy. Oczywiście tam się pojawiają też elementy oczywiście gry. No i ktoś powie, no dobra, no zwykła gierka. No tak, ale tą grę można ustawić po hiszpańsku. I to jest ten fantastyczny element i ten element nauki języka hiszpańskiego. Jak ustawisz tą grę w języku hiszpańskim, to zaczynają się dziać cuda i po prostu zaczyna się dziać magia. Oczywiście nie jest to gra na pewno dla osób, które dopiero zaczynają naukę hiszpańskiego od samego poziomu początkującego, bo tam pojawia się dużo też czasu przeszłego i te zdania są troszeczkę zaawansowane, więc na pewno jest to dla osób już takich, które coś potrafią w języku hiszpańskim, więc można sobie właśnie poprzez gierkę, jak ja to mówię, do kawki, poćwiczyć język hiszpański.
Mam nadzieję, że te trzy rzeczy będą użyteczne dla Ciebie i wybierzesz sobie przynajmniej jedną z nich i przetestujesz do końca sierpnia po to, żeby uczyć się jeszcze w lecie języka hiszpańskiego. Czyli pamiętaj, że możesz się uczyć dzięki LyricsTraining piosenek, czy uczyć się po prostu języka hiszpańskiego poprzez piosenki. Możesz oczywiście na Netflixie włączyć sobie autoopowiadacza, <laughs> czyli właśnie kogoś takiego, kto będzie opisywał, co się dzieje w danym serialu czy filmie. I trzeci element to po prostu gierka, czyli Homescape, gra w języku hiszpańskim. Bardzo dużo słownictwa z mebli, gdzieś tam lokalizacji, także też myślę, że bardzo łatwy i fajny, przyjemny temat. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie dzisiaj użyteczne, że skorzystasz i dociśniesz jeszcze na koniec lata, który już powoli się będzie kończyć i będziesz uczyć się języka hiszpańskiego. A jeśli chcesz uczyć się ze mną języka hiszpańskiego, to oczywiście zapraszam tak jak zawsze na wrzesień. Zapisy już trwają, więc jeśli chcesz sobie zarezerwować miejsce, to spiesz się, ponieważ miejsca będą się rozchodzić i już tak naprawdę się rozchodzą, także myślę, że to jest ostatni dzwonek, żeby się zastanowić, czy chcesz uczyć się ze mną języka hiszpańskiego od września od podstaw. Jeśli tak, koniecznie skontaktuj się ze mną lub po prostu wskakuj na stronę www.paulinapiecyk.com i w zakładce oferta po prostu zarezerwuj sobie miejsce na kursie od podstaw. Zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie i do usłyszenia już za tydzień. Hasta luego!